Podczas realizacji projektów potrzebne mogą być odpowiednie zapotrzebowania. Podczas realizacji projektu nowej pracowni komputerowej w szkole należy określić zapotrzebowania. W formularzu wybieramy datę oraz firmę, która jest odpowiedzialna za realizację. Należy także wskazać projekt oraz ewentualnie dodać opis. Następnie należy dodać wszystkie pozycje, których potrzebujemy do realizacji danego projektu. Dla każdej pozycji należy wskazać również potrzebną ilość. Po zapisaniu zostaniemy przekierowani do widoku zapotrzebowania. Wszystkie dodane w ten sposób towary zostaną dodane do pozycji zapotrzebowania. W widoku zapotrzebowania w zakładce Przegląd możemy prowadzić komunikację wewnętrzną z innymi użytkownikami systemu. Dodatkowo możemy wysyłać wiadomości e-mail oraz wiadomości S M S. W liście pozycji zapotrzebowania dzięki operacji grupowej możemy stworzyć zapytanie ofertowe. Żeby to zrobić, należy wybrać pozycję, a następnie zapisać i wybrać akcję Tworzenie zapytania ofertowego. W formularzu należy podać datę, wybrać firmę oraz kontrahenta, a także ewentualnie dodać opis. Kiedy zapytanie jest gotowe, wystarczy je zapisać. W karcie Przegląd w widoku zapytania ofertowego możemy wysłać maila do kontrahenta z zapytaniem ofertowym. Maile mogą być tworzone na podstawie szablonów i zawierać wszystkie pozycje, o które chcemy zapytać. Do maila możemy dołączyć także zapytanie ofertowe w formacie P D F, również utworzone na podstawie szablonu. Stan zapytania ofertowego mogą odzwierciedlać w pełni konfigurowalne statusy. Dzięki nim można zbudować na przykład wieloetapowe zatwierdzanie zakupów czy ich weryfikację. Dla każdego statusu może także różnić się zestaw akcji, które możemy wykonać dla danego dokumentu. Klikając na ikonę drukarki możemy pobrać automatycznie wypełniający się dokument utworzony na podstawie szablonu w formacie P D F. Z widoku listy pozycji wszystkich realizowanych zapotrzebowań dzięki operacji grupowej możemy złożyć zamówienie. W tym wypadku w kolejnym formularzu należy wybrać firmę oraz kontrahenta, a także podać ostateczną cenę. Po zapisaniu zostaniemy przekierowani do widoku zamówienia. Alternatywnie, oprócz tworzenia zamówienia z listy pozycji zapotrzebowań, możemy także utworzyć zamówienie na bazie wybranego zapytania ofertowego.
W przypadku, kiedy zapytanie ofertowe zostanie rozpatrzone pozytywnie, możemy utworzyć zamówienie. Tutaj również możemy wskazać ostateczną cenę i zapisać formularz. W systemie możemy także zarejestrować dostawę, w której dokładnie możemy wskazać, które pozycje zamówienia przyjechały oraz w jakiej ilości. Dla dostarczonych towarów możemy wygenerować dokument przyjęcia zewnętrznego. W dokumencie należy wskazać datę, magazyn, na który zostaną przyjęte towary oraz kontrahenta. W kolejnym kroku można sprawdzić wszystkie pozycje, ich ilość oraz cenę. Po zapisaniu dokument zostanie utworzony, a zakupione i dostarczone towary zostaną zewidencjonowane na wskazanym magazynie. Kiedy zapotrzebowanie zostanie zrealizowane, należy utworzyć dokument rozchodu wewnętrznego na dany projekt. W formularzu wybieramy magazyn, w którym aktualnie znajdują się dane towary i zatwierdzamy. Po zatwierdzeniu zostaniemy przekierowani do drugiego formularza, w którym widzimy wszystkie pozycje dodane do danego dokumentu. Po zapisaniu zostanie utworzony dokument rozchodu wewnętrznego. Z widoku dokumentu mamy szybki dostęp do widoku zapotrzebowania, a z widoku zapotrzebowania w zakładce wydania mamy szybki dostęp do dokumentu. W widoku zapotrzebowania możemy także zmienić status danego zapotrzebowania, a w zakładce szczegóły widzimy status realizacji zapotrzebowania.